Święta, święta i po świętach. Czas na jakąś małą dostawę. Przed świętami taki trochę wyjazd miałem, sobie posiedziałem nad wodą, zresetowałem receptory mózgowe. Święta zostałem chrzestnym, a po świętach, jak wiadomo, wracam do swojej ukochanej pasji akwarystycznej. Coś tam trochę zamówiłem z ryb, jakieś mureny mają być i w ogóle, ale była też taka mniejsza dostawa w między, w międzyczasie, której wam tak naprawdę nie pokazywałem. Tak trochę czasami potrzebuje moja bania odpocząć od tego nagrywania, od tego całego, że tak powiem, a, biegu, no, a biec trzeba, bo jak się nie biegnie, to się stoi w miejscu, a czasami warto przystać, wziąć dwa oddechy, żeby później mieć więcej energii i dalej przebiec. Więc ja teraz lecę, zobaczymy, co przywiozę ze sobą, będziemy na łączach. W kontakcie, moi drodzy.